Siema, witam was w siódmym odcinku na moim kanale z gry pod tytułem Minecraft Survival. Plan na dzisiaj był taki, żeby pójść, Jezus Maria, żeby dokończyć chatę, pójść trochę do Netheru, ale nie wiem, czy w tym odcinku się wyrobię. Nie wiem, czy też wrzucę drugi, a jak wrzucę, to wrzucę, ale nie na tego, ale nie z Minecrafta, a czegoś innego. No ogólnie to właśnie trzeba dokończyć budowę domku, więc raz, 3, raz, 2, 3 i gites, majonez, super jones. Jezus. I się zastanawiam, czy tego nie zrobić z pełnych bloków, czy z pół bloków. Więc cyk. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I lecimy pół blokami. Tylko więcej pół bloków trzeba będzie mieć. No. Siup. 12, nie wiem, czy mi starczy. Raczej nie. No właśnie. Idziemy kopać, ale zanim to. To. Teraz możemy iść kopać. Do Netheru nie wiem, czy chcę iść. Po tym, co się ostatnio stało, to mam dość Netheru tak naprawdę. Tak na razie. Jak już, to może poza odcinkiem sobie pójdę do Netheru. No to nie wiem. Jeszcze do Bastionu będzie trzeba się wybrać. Do tej fortecy tam. A to w przyszłości. Jak w przyszłości, jak będę troszkę bardziej uzbrojony. Poza odcinkiem oczywiście to sobie zrobię, żeby was nie męczyć. O Jezus Maria. Za chwilę też właśnie pójdę po jedną rzecz. Mam nadzieję, że to będzie ta rzecz, której szukam, bo jak nie, to się zawiodę.
Gdzie jest wioska? Tam jest kowal. I jest, dobra, jest co potrzebuję. Kamień szliferski potrzebuję, chyba tak to się nazywa. Potrzebuję ten kamień szliferski. A, i piszcie, aha, nie mam czym go wykopać. A ręką go nie wykopię. Super, fajnie, fajnie, fajnie. Jeszcze napiszcie w komentarzach, czy robić osobną, czy robić osobno, czy kurde, się nie umiem wysłowić! Robić osobną, czy w środku enchanting, bo tego nie wiem. Czy robić w środku domku, czy zrobić specjalny taki mini budyneczek do enchantu. Nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, czy robić oddzielny, czy razem. Jezus. Się tam ładnie prezentuje. Jeszcze to niebo. Bravissimo normalnie. Oho, ale zombiaczki już się zaczynają pojawiać. Cyk. Dobra. Teraz siup, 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 siup. I sobie resztę zostawimy. Siup, 12. Cyk, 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 cyk. Pacaca, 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 pacaca. Dobra. Chata dokończona, tak jakby. Teraz tylko by się przydało tutaj udekorować albo zbudować drugie piętro. Chociaż właśnie budować tutaj wyjście na drugie piętro, w sensie drabinkę. A zrobię. A why not? 6. O, tylko najpierw się prześpię. Żeby mnie potworki nie łapały. O, się wyspałem. Oj, przepraszam.
Dobra. Trzeba trochę tych drzew nakopać. Zebrałem chyba to. Ten ostatni ten blocek. Pającek! Pającek, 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 chodź! Pającek, pającek! Jest, wyrzucił oczko. Oczko, okienko. Kopiemy dalej. Tyle mi na pewno nie wystarczy, tyle ile teraz mam. Pewnie będę musiał jeszcze zasadzić. Z powrotem. To nic nie wyleciało? Chyba nie. Chyba nie. Chociaż 7, nie, 17 na pewno nie starczy. La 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 la. La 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 la. Aha. Dobra, to powinno wystarczyć, mam taką nadzieję. A jak nie? A jak nie, to Naven. Kamileks, Kamileks, K, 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 Kamileks, Kamileks. Ble, ble, bada bim, ble, ble, bada bim, tralala. Boże. Ogarnij się. Ble, ble, bada bim, bra, bra, bada bim, brikus, nikus, blikus, nikus, bombikus. Ogarnij się.
Jakoś to wygląda. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cyk. Cyk. No nie no, 45 na pewno nie starszy. Chociaż. Nie no, na pewno nie starszy. No nie, no nie ma szans. Raz, dwa, trzy. Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć jeszcze potrzebuję. Nie pytajcie, jak to wyliczam. Po prostu jakoś tak magic. Pewnie wy też tak wyliczacie, albo nie, nie wiem, nie znam się. O Jezus Maria, ile tutaj wypada tych myślówek. I wanna live with you. With you. Tell me why. Nie wiem, już mi tak trochę nadwala, że zjadam kurczę. Ej, szczerze? Fajnie to wygląda. Cyk, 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 cyk. I skończone. Dobra, i teraz bierzemy to, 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 to. I nie to. To. Myk. I idziemy budować. Dobra. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk. Cyk.
I wanna go fast, fast, fast. O he. Jezus Maria, dobra. Muszę skończyć. O, serio? Ile? Ile? Cztery. Really? Reluskie? O! Dobra. Idziemy po pajsek, a jak go wykopię, to nie wiem. Dobra, to na razie wszystko sobie tu włożę. Cyk. Czekaj, już diaksu miałem? Nie? Myślę, że mam jeszcze diaksusy. Okej. Dobra, no tak, fajnie, fajnie. Byłoby fajnie, gdybym sobie stworzył. Dobra, idziemy w tamtą stronę po piasek. A tu pajska, a nie, jest pajsek. Pajsek, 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 pajsek. Wracamy. Siup, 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 siup. Siup, siup, siup. Czekajcie chwilkę. Dobra. O Jezus. Fajnie, fajnie to wygląda, co to? Szałkiem, szałkiem. O nie, tu. Cyk.
Psinkol. Psinkol. O Jezus. Dobra. Rozkwin swojego psinkola. Siup, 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 siup. Cyk, cyk. Nie, albo raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Się zastanawiam, czy po prostu nie zrobić tutaj jeszcze takiego jakby balkoniku. Ale jak już to poza odcinkiem to zrobię. Więc to niestety na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Sorki, że tak krótki, ale po prostu no, czasami tak wypada. Więc trzymajcie się, no i cześć. Na razie.